W tym filmie porozmawiamy sobie na temat stresu. Pokażę Wam kilka konkretnych i sprawdzonych przeze mnie metod na obniżenie poziomu stresu, a także powiem Wam, jaki wpływ na nasz poziom cukru może mieć właśnie stres. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zamów już dziś e-book Cukrzyca typu pierwszego – Jak dobrze zacząć żyć z chorobą. Szczegóły znajdziesz w opisie pod tym filmem oraz na stronie cukrzyca typu pierwszego kropka p l. Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Dzisiejszy film będzie poświęcony stresowi i radzeniu sobie z jego nadmiarem. Najpierw powiem Wam o moich sprawdzonych metodach na obniżenie napięcia i stresu, a potem powiemy sobie na temat tego, jaki wpływ na nasz organizm oraz poziom cukru może mieć właśnie nasilony stres. Zaczynamy! W pierwszej kolejności chcę pokazać Wam coś, czego sam nauczyłem się w teorii na studiach oraz w praktyce podczas mojej własnej psychoterapii. Jak możecie pamiętać, zaraz po diagnozie cukrzycy typu pierwszego miałem problem z atakami paniki. Objawiały się one u mnie nagłym poczuciem strachu, szybszym biciem serca, no i kończyło się tym, że myślałem, że mam nagły spadek poziomu cukru. Generalnie mój problem polegał na tym, że objawy hipoglikemii i ataków paniki były u mnie do siebie bardzo podobne. No i żeby opanować emocje w takich momentach, nauczyłem się oddychać z przepony i teraz pokażę Wam, jak to robić prawidłowo. Połóż rękę pod żebrami i staraj się wziąć oddech w taki sposób, żeby podniósł się brzuch. Jeżeli Ci się to uda, no to właśnie wziąłeś wdech z przepony. Brawo! W kolejnym kroku musisz wykonać wdech właśnie z przepony, wciągając powietrze nosem. Zrób to powoli, licząc spokojnie do pięciu. Następnie przytrzymaj powietrze w płucach, licząc spokojnie do pięciu, po czym wypuść powietrze wolniej niż je wciągałeś. Pamiętaj o przeponie. Teraz weź kilka zwykłych oddechów w swoim tempie i powtórz pierwsze trzy kroki i wykonuj takie oddychanie przez co najmniej kilka minut. Czyli jeszcze raz. Bierzesz powolny wdech nosem, przytrzymujesz powietrze i wypuszczasz je nosem lub ustami bardzo powoli. Najważniejsze jednak to pamiętać o przeponie. Ta technika może pozwolić Wam na uspokojenie się w bardzo krótkim czasie. Ja w ten sposób opanowałem całkowicie ataki paniki. Tę technikę w odróżnieniu od pozostałych z tego filmu stosuję doraźnie. Tak jak niektórzy biorą, nie wiem, ziołowe tabletki na uspokojenie, tak ja stosuję coś, co zawsze mam pod ręką, czyli odpowiednie oddychanie. Sprawdźcie sobie, moi drodzy, ten sposób w stresujących sytuacjach. Sami zobaczycie, że może to naprawdę zdziałać cuda. Drugi sposób to trening autogenny Schultza. Jest to dość stara, bo wymyślona w latach trzydziestych ubiegłego wieku technika relaksacji neuromięśniowej, która jest trochę autohipnozą, a trochę medytacją, jednak oczywiście pozbawioną takiego, wiecie, religijnego aspektu. Brzmi fajnie, wiem, ale jeszcze lepiej działa w praktyce. Generalnie chodzi o skupienie się na swoim ciele, na odczuwaniu ciepła, zimna oraz na napinaniu kolejnych partii mięśni i ich rozluźnianiu, po to, żebyśmy nauczyli nasz własny organizm, jaka jest różnica między napiętym a rozluźnionym mięśniem. Polecam Wam ułatwić sobie tę terapię i znaleźć w internecie nagranie audio z odpowiednimi instrukcjami. Wystarczy w YouTube wpisać trening autogenny Schultza i powinniście znaleźć. Odnośnik do jednego z takich filmów powinien pojawić Wam się teraz w górnym rogu ekranu i wstawię go też w opisie pod tym filmem. Przykładowo na tym nagraniu słychać szum morza oraz narratora, który mówi nam, co mamy robić, czyli napinać i rozluźniać kolejne mięśnie.
Rozluźniam mięśnie prawej ręki. Prawa ręka staje się cięższa.
To jest naprawdę bardzo łatwe. Ja po tym treningu czuję się mocno odprężony, jakbym uciął sobie drzemkę. Ja w ten sposób pozbyłem się skutecznie tików nerwowych i to dosłownie po kilku sesjach. Podobne działanie ma też trening Jackobsona, który również znajdziecie na YouTube. Kolejną konkretną metodą na obniżenie poziomu stresu jest aktywność fizyczna. Jeżeli macie problem ze stresem albo odczuwacie stałe napięcie, to polecam Wam podejmować regularnie jakiś rodzaj aktywności fizycznej. Mnie najbardziej odpręża trening siłowy, no i strasznie ubolewam nad zamknięciem siłowni, bo powiem Wam, że nie byłem na niej jakoś od marca. Polecam Wam wybrać taki sport, w którym będziecie musieli poświęcić sto procent swojej uwagi na wykonywanie danej czynności. Poszukajcie czegoś, co pochłonie Was całkowicie na jakieś minimum trzydzieści minut. Wiecie, bez zaglądania w telefon, bez myślenia o innych sprawach. sto procent skupienia na aktywności. Tylko tutaj koniecznie musimy się zatrzymać. Jak wiecie, mój kanał poświęcony jest cukrzycy i też w tym kierunku zmierza przekaz tego filmu. Ja wiem, że aktywność fizyczna i cukrzyca to jest temat rzeka i podejmowanie wysiłku może być na początku naprawdę bardzo trudne. Jednak bardzo ważne jest to, żebyście umieli dobrze przygotować się do aktywności fizycznej, żebyście nie musieli obawiać się spadku cukru, bo tylko wtedy będziecie mogli całkowicie poświęcić się aktywności fizycznej, do czego Was przed chwilą namawiałem. I między innymi o tym, jak przygotować się do aktywności fizycznej, mówię w swojej książce o cukrzycy typu pierwszego. Pokazuję tam choćby, jak zaplanować aktywność fizyczną, żeby czuć się bezpiecznie, z jakim cukrem można, a z jakim nie powinno się ćwiczyć. Zapraszam, link do tej książki znajdziecie w opisie tego filmu. Aktywność fizyczna, jeżeli podejmowana jest właśnie regularnie, potrafi bardzo skutecznie zredukować nasz stres i napięcie. Ja mam tak, że nawet jeżeli jestem bardzo zmęczony takimi codziennymi obowiązkami czy zmartwieniami, no to nawet taki dodatkowy jeszcze wysiłek, mimo że powoduje u mnie jeszcze większe fizyczne zmęczenie, powoduje, że czuję się bardziej odprężony i po prostu mózg lepiej sobie radzi z problemami. I teraz chciałbym powiedzieć, dlaczego stres przy cukrzycy jest tak bardzo niekorzystny. Wiele mówi się o tym, że stres podnosi nam poziom cukru we krwi. A jak to dokładnie działa? Już tłumaczę. Pod wpływem stresu do naszej krwi uwalniana jest większa niż zwykle ilość hormonów, między innymi kortyzolu, który ma działanie przeciwstawne do insuliny. Dodatkowo nasz organizm przygotowuje się w taki naturalny dla siebie sposób na sytuację stresową, czyli między innymi przyspiesza pracę serca czy uwalnia z wątroby zapas glukozy. W wyniku tych mechanizmów podnosi nam się poziom cukru we krwi. W zdrowym organizmie poziom cukru uregulowałby się sam. Jednak, jak wiecie, przy cukrzycy każdego typu jest to zaburzone. Stąd często w sytuacjach stresowych możemy odnotować wzrost glikemii. A dlaczego stres jest niekorzystny dla osób z cukrzycą? No przede wszystkim, co jest dość oczywiste, dlatego że może powodować wzrost glikemii, który trudno jest potem obniżyć. Do tego, jeżeli odczuwamy przewlekły stres i napięcie, działanie insuliny, czy to naszej własnej, czy egzogennej, może być zaburzone, no a cukry mogą być bardzo mocno rozchwiane. Ja miałem ten problem, kiedy nie umiałem radzić sobie ze stresem, a miałem go naprawdę w tamtym czasie bardzo dużo. Nie byłem w stanie przez to zapanować nad glikemią. Moje cukry przypominały, wiecie, kolejkę górską, a insulina działała po prostu jak chciała. Istnieją również badania, które sugerują, że stres może być jedną z przyczyn występowania cukrzycy każdego typu i to tylko potwierdza, jak ważne jest zadbanie o redukcję stresu, do czego Was tym filmem gorąco namawiam. Mam nadzieję, że metody, które przedstawiłem Wam w tym filmie, pomogą Wam i będziecie umieli lepiej radzić sobie ze stresem. Ja wiem, że każdy z nas odczuwa jego nadmiar od czasu do czasu. Niektórzy potrafią sobie z nim radzić w taki naturalny sposób, a inni nie.
To jest normalne, jednak pamiętajcie, że możecie nad tym popracować. Jeżeli jednak macie z tym poważny problem, no to nie bójcie się zgłosić z tym do specjalisty. Psychoterapia potrafi zdziałać cuda i sam się o tym przekonałem. Niejednokrotnie podczas psychoterapii możecie poznać techniki radzenia sobie ze stresem, a także dotrzeć do źródeł Waszych problemów. Jako psycholog z wykształcenia zawsze powtarzam, że problem z głową to jest taki sam problem jak ból zęba, nogi czy ucha. Z każdym z tych problemów możemy udać się do specjalisty. Na dzisiaj ode mnie to wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów. Cześć!